Siemaneczko, siemaneczko. Dzisiaj mamy siódmego września, poniedziałek, godzina szósta czterdzieści. Jestem już koło Żnina. Wyjechałem pół godziny temu z domu. Także lecimy, lecimy na bazę. Dzisiaj tak trochę krajóweczka jeszcze na dwa dni, bo lecę z tym swoim towarem z Belgii aż do Bielska Podlaskiego, czyli pod granicę z Białorusią. Jutro tam mam zrzutkę, załadunek, gdzieś tutaj pod Poznań podciągnąć. W środę zapewne zrzutka, załadunek jeszcze do Belgii. Na czwartek wieczorem i wtedy w piątek, tak jak ostatnio, załadunek zapewne w Belgii. Już na sobotę do domku na weekend. No jestem na S C za Żninem S pięć. Tak teraz jadę jeszcze, póki nie ma zrobionej S-ki od Żnina do Bydgoszczy jeszcze. Ten odcinek jeszcze jest w budowie. Teraz jadę tak godzinę dziesięć na bazę. Ale jak zrobią tą S-kę już do końca, czyli tam od Żnina do Bydgoszczy również będzie zrobiona, tam będę jechał około czterdziestu pięciu minut, tak podejrzewam, na bazę. Mam niecałe sto kilometrów, jak już wam nieraz mówiłem. Także mówię, tutaj przez Łabiszy Żnin trochę to schodzi. Tak, dlatego tak godzinka dziesięć, ale jak już będzie S K do, do Bydgoszczy, to będzie się leciało około czterdziestu pięciu minut, tak podejrzewam. Będzie jak dla mnie o wiele szybciej. No to jestem na bazie. No i lecimy, lecimy. Wyjechałem z bazy. Jedziemy. Jestem już w Strzelnie, ale powiem wam, że od jakiegoś czasu zauważyłem, co jedyne mnie wkurwia, to ludzie sobie, okej, zatrzymasz się, żeby ich przepuścić, ale jest dużo ludzi, którzy wchodząc na przejście dla pieszych sobie, kurde, idą takim prawie tip-topem, kurde, że tak powiem. No kurwa, zamiast iść faktycznie, no wejść na te przejście i, i jakoś normalnym iść tym faktycznie, kurczę, że tak powiem, krokiem, to nie, to sobie idzie jak spacerkiem, powolutku, kuźwa, nie? No, to jest najlepszy odcinek, kuźwa, nie? Strzelno, Kruszwica, droga numer sześćdziesiąt dwa. Nie dość, że jest wąsko. Może dziurawo nie jest, no ale jest wąsko, zobaczcie. Jak idzie duży z dużym, no to musimy ja i kolega zjechać po prostu na pobocze, tak? Bo się byśmy nie zmieścili. Ledwo z osobówkami, widzicie, się mieścimy. A co dopiero duży z dużym, kuźwa, nie? Masakra. I to jest droga krajowa. To jest droga krajowa. No dobra, to pierwsze miejsce zrzucone. Tutaj w Ciechanowie.
Jadę dwieście kilometrów do Bielska Podlaskiego jeszcze. Jutro tam rzutka. Tu jeszcze pauzę do czterdziestu pięciu. Szybko zrzucili, dokręcę pauzę. Akurat tu wjechałem na cztery dwadzieścia cztery, powiem wam, idealnie. Także zaraz lecimy dalej. No i wyjechałem na S osiem, jeszcze sto osiem kilometrów do Bielska Podlaskiego. Takie typowe Podlasie, same łąki, same prawie łąki, mało domków, mało miejscowości, same łąki, pola. A więc ja już tutaj stoję od godziny szesnastej na firmie, jutro rano zrzutka o siódmej. Także kolacja zjedzona, idę spać. Do jutra. No dobra, słuchajcie. szósta pięćdziesiąt osiem, ruszam tu na zrzutkę na firmie. Rozładowałem. Jadą właśnie śniadanko, warzywka. I dostałem załadunek. Lecę do Radzymina. Tutaj przed Warszawą. Załadować. I jutro w Plewiskach o dziewiątej rozładunek. I wtedy już mam dyspozycję, że ładuję się w Gnieźnie. I na piątek rano do Belgii. Na Podlasiu właśnie mają często takie drewniane, jakby stare domki. Taki ma to swój klimacik, nie? A więc czekamy. Awizacja na piętnastą, na dwunastą, już jest dwunasta trzydzieści. Te chłopaki stali dłużej. Nawet po kilka godzin już stoją. Ale czas na obiad.
Okej, okej.
Z nosa krew leciała.
A Skania jakbym się zebrał, kuźwa, ja wiadę tą rajkę tam koło niego jeszcze?
Będzie wrzucał na swoje miejsce, tak?
Prywatna klinika.
No mam podjechać do przodu jeszcze? Jak zrobić?
Pan Jacek, który leczy się
Jestem już pod wiatą. Czekamy, aż zacznie ładować wózkowy. Tej palety ustawia już. No to załadowany. Wyjeżdżamy stąd. Musieliśmy tu, musieliśmy tu chwilę poczekać na, na wyjazd na bramie. Tej plombę zakładają.
Skręć w drugi
Z tego, że mi zostało dwadzieścia siedem godzin, niecałe już w sumie dwadzieścia siedem godzin jazdy na dwa, na, no na jazdę dwutygodniową, czyli dziewięćdziesiąt godzin. To tutaj we wrześniu mam jutro rano przepinkę z kolegą. Mm, ja jadę jednak do Gniezna już od razu z jego towarem. I wtedy po drugiej stronie miasta ładuję. I żeby szybko, szybko na weekend zjechać, to taki temacik właśnie, szybka przepinka, rano zrzutka, załadunek zaraz po drugiej stronie miasta i szybko na Belgię. W piątek rano zrzutka. No i słuchajcie, ładuję na Belgię. Taki szybki przeładunek z auta na auto. Kolega tu z krajówki przywiózł, a ja ładuję na Belgię. Uważajcie, jak wchodzicie do kabiny, czy wam buty, buty nie wypadają. Mi właśnie wyleciał. Chciałem się z bramy cofnąć, kuźwa. <laughs> Jest zguba.
Piątku w R M F F M
Powiem wam, miałem od poniedziałku ochotę na kukurydzę.
nie wysłać.
Kupiłem w Biedronce tu przed chwilą.
Należy do was, jeśli chodzi.
No to jadę, jadę. Jestem już na starej dwójce za Pniewami. Na Citronexa jeszcze zjadę na myjkę. Podlecę dzisiaj gdzieś w okolicy Helmstedt.
dwadzieścia cztery.
Tam pauza do rana, do jutra. Jutro podlecę pod firmę w Belgii. I w piątek rano zrzutka. No i jesteśmy na myjce. No to ja już w Niemczech.
Raczej podejrzliwe.
No i oczy...
Może nie, ale dziesięć będzie.
Jakość, gatunek.
Oczywiście kurwa zwężka do jednego na ringu. Niemca. Muszą zawsze coś odjebać.
To ważne, żeby później nie rzucać mięsem.
Fotkę też stawili. trzy kilometry od granicy już na dwunastce, zaraz za Sieckiem.
Będzie smacznie, bo
Wszystko kurwa na złość, wszystko na złość. Te Niemcy kurwa robią, nie?
Pierdolony, popierdolony hajs te Niemcy, kurwa, nigdy nie można normalnie przyjechać.
A czemu jadę lewym? No bo jest wężka do jednego lewego.
A to w nocy też kurwa tłupią teraz na okrągło i w dzień i w nocy to kurwa nie ma reguły. No ja to co ja wracałem, to akurat szło, kurwa, dobrze. Ja na okrągło coś jest, jest nie tak w tym zajebanym kraju.
Okna P V G. Okna energii zapewnia sponsor programu Columbus Energy, dostawca fotowoltaiki, pomp ciepła i magazynów energii. Empik zmienia się w Empik Premium. Od pięć procent zniżki na zakupy w salonach Empik po okazaniu aplikacji. Dołącz do Empik Premium Free teraz i ciesz się dostawą za zero złotych.
A, sobie dziurkę łatają, no tak. Co, mogliby normalnie dwa pasy puścić z ograniczeniem? No nie, kurwa, lepiej odjebać na złość ształ. Dwa pasy zamknąć i o. No, stoimy tu na przemysłówce na Helmstedt. Tutaj przede mną i za mną ciężarówka Polaki stoją. Tutaj ich ściągnąłem, już na radiu krzyczeli, że, że gdzie, gdzie to kurczę jakaś przemysłówka, coś, żeby stanąć na nockę, a że ja tu już kiedyś stałem, wiedziałem, to chłopaki się przyłączyli na mój ogon i przyjechali tu ze mną. <coughs> Także pauzujemy już do rana. Siema, siema w czwartek, dziesiątego września. Przed chwilą tu ruszyłem z, po pauzie z przemysłówki. Pauza spokojnie wykręcona, ruszamy. Dzisiaj zostało pięćset trzynaście kilometrów jeszcze do celu, do, pod firmę. I jutro rano zrzutka w Belgii.
Good evening, Madrid. How you feeling? So who's ready for some State of Trance? Let me see some hands up. Come on, put them up, put them up, put them up, put them up, put them up.
I wjeżdżam na tutaj w rajkę na pauzę czterdzieści pięć minut. Się śniadanko zrobi. I będziemy jechać dalej. Jeszcze mi zostało jakieś dwieście kilometrów do celu.
Kurwa, tu korek z powrotem, no jasny chuj.
Powiem wam, myślałem, że po wakacjach będzie jakoś luźniej w tych Niemczech, ale kurwa jest coraz gorzej. Venlo, wjazd do Holandii.
Calling again, saying things like you were willing to change and I.
Belgia. Oto ruszam tutaj <clears throat> z parkingu, mam dosłownie dwa i pół kilometra do firmy. Że tutaj pauza piętnaście godzin wykręcona. Godzina siódma czterdzieści sześć. Zrzucimy trzydzieści kilometrów dalej załadunek i do domu na weekend. Jedziemy pod rampę numer cztery. Dojeżdżam na załadunek tu w takim porcie. Przy porcie. No to ja załadowany, słuchajcie. Kierunek, kierunek baza, kierunek dom. No i na powrót też trzeba coś zaliczyć, tak? Jakiś kurde objazd. Wypadek jest na wysokości Bielefeldu.
In den H drei Nachrichten.
Ja objeżdżam tutaj przez Werl. Już za chwilę w praktyce wyjeżdżam z objazdu.
Für dich, damit du
Także, no ale piętnaście kilometrów ształu, co odjebali, to odjebali, tak? Musiałem to objeżdżać. Ostatnim zjazdem mi się jeszcze udało uciec. No i przyznam, że źle nie, nie szło, tylko światełka głównie trzymały. Nie było jakichś większych tutaj korków na objeździe, a na autostradzie piętnaście kilometrów, nie? Zajebiście. Mała kurwa stuczka, lusterko tylko zostało urwane, tak? Już kurwa korek na piętnaście kilometrów.
Diese Woche nochmal fünfundzwanzig Prozent auf jede Markise, zum Beispiel Original.
Ania tam, poczekaj momencik.
Masakra.
No, stanąłem na przemysłówce na Magdeburgu. Tutaj taka zatoczka pod jakąś tu firmą. Tak przy drodze, ale trzy zatoczki były tu wolne. Przy tekserze stoję. Także myślę, że będzie nocka spokojna, cisza, spokój tutaj. Tam jeszcze na pewno auto dojadą, na pewno. Nieraz tutaj stawałem, dosyć często tu staję. Akurat może nie w tym miejscu, ale się trafiło, że faktycznie tutaj zatoczka była wolna, to się fuksnęło. Jeszcze dobra godzina, dwudziesta jest dopiero. Także się fuksnęło, że, że tu jeszcze była zatoczka wolna. Tam też są zatoczki dalej. Ale to zawsze raźniej, tak jakoś pod jakąś firmą, tak. Okej, jakaś kolacja, coś obejrzeć i lolo. Jutro o piątej ruszam do domku.